Cześć, e, to jest Sztorm. Sztorm jest moim ogromnym kogutem <laughs> rasy wyandotte. E, to, to rasa pochodząca z Ameryki Północnej, która wędrowała razem z Indianami. I a, to znaczy, że te, ta rasa jest bardzo odporna na zmiany temperatury, na, na wiatry, na inne e, nieprzyjemne warunki atmosferyczne. Mm, więc to znaczy, że też w naszych ogrodach, e, czy kurnikach, czy zagrodach to będą bardzo silne i długowieczne e, kury. Jednak są ogromne, <laughs> naprawdę bardzo duże i wypuszczone do ogrodu mogą sprawiać trochę kłopotu. Dlatego u mnie mieszkają w wolierze i od czasu do czasu a, biegają sobie po ogrodzie. Mm, nie jest agresywny. Może nie do wszystkich. <laughs> A czasami kogoś dziobnie, ale generalnie mogłoby być gorzej jak na koguta. A, był już raz chory poważnie i było to spowodowane tym, że właśnie zmókł zimą od śniegu i, i go przewiało. I przez to do dzisiaj a, trochę się chwieje. A, ale nic mu nie jest, wyzdrowiał i, i jest bardzo silny. A, no i co? Tyle.